Yo, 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 witam Was, Opsi. Mam dzisiaj dla Was przygotowany glitch na prośbę właśnie Waszą. Wiele ludzi nie wie, jak zrobić właśnie tą tapicerkę modowaną Secret Gold. I pokażę Wam, jak to zrobić i od razu przygotować sobie pojazd już dla Bandito. Minus jest jeden, dla niektórych ogromny, ale dla posiadaczy P S a nie jest to minus w ogóle, nie? Ponieważ e, można to zrobić tylko na P S, gdyż musimy mieć Magic Slot. Właśnie tą tapicerkę będziemy, będziemy mieć w pojeździe, który przygotuję zaraz. Właśnie ten pojazd, który tutaj stoi, on jest na Magic Slot, czyli tu był Magic Slot, kupiłem pojazd na pozycję, gdzie znajduje się Magic Slot. Jest to Impaler i E C. Te dwa pojazdy przenoszą, tworzą tapicerkę modowaną Secret Gold. Oczywiście poprzedni glitch z tym właśnie przerzucaniem, stworzeniem tego i tapicerki działa, ale teraz pokażę Wam kolejną metodę, która właśnie można zrobić sobie, w, e, zrobić sobie właśnie w arenie na tym dostępnym glitchu, który teraz działa. Zobaczcie właśnie ten pojazd, ten pojazd, wszystkie te pojazdy możemy użyć, ponieważ one także mają tapicerkę, ale te pojazdy będziemy używać do modowania pojazdu, który później e, po prostu tą tapicerkę zrobimy w pojeździe modowanym, a ten modowany pojazd po prostu wstawimy moda w Bandito i wtedy od Bandito każdy pojazd, który będzie kopiowany i który będzie modowany i który będzie mógł otrzymać tapicerkę, otrzyma ją Secret Gold. Ja Wam właśnie pokażę, jak to zrobić. Jest to troszeczkę długotrwały glitch, ponieważ no zajmie trochę, bo jest kilka etapów, ale, ale jak ktoś jest chętny i, i chce to mieć, to jak najbardziej zrobi to bez problemu. Ja Wam to pomogę właśnie zrobić. Więc zaczynamy glitcha tak samo jak zwykle, czyli musimy mieć znajomego w arenie, tylko sobie tam stoi gdzieś w arenie. Solo nie próbowałem, ale myślę, że też idzie to zrobić. Więc wjeżdżamy jakimś dużym pojazdem właśnie do, do, tych, do tego glitcha. Fajnie są używane duże pojazdy i, i to ja teraz też użyję, użyję właśnie różnych pojazdów do tego, żeby generalnie chodzi tylko o to, żeby ta przestrzeń była jak największa zachowana w garażu, żeby ten pojazd tam trafił gdzieś w drugi z boku. A zresztą zobaczycie wszystko po kolei. Więc oczywiście przechodzimy po pierwsze, żeby ten pojazd Wchodzimy na tą akcję, tą akcję też musicie mieć oczywiście, czyli jak ktoś nie wie, jak wygląda to kopiowanie, to zapraszam wcześniej, nie będę tłumaczył wam wszystkiego od początku, bo to za długo zajmie, za dużo zrobię zamęt, więc myślę, że kto się bierze za tworzenie tej Secret Code, to już powinien mieć tą wiedzę właśnie z kopiowaniem, także nie będziemy już rozwijać tego tematu bardziej. Więc oczywiście tutaj kopiujemy najpierw, najpierw teraz będziemy kopiować ten pojazd, czyli musimy zrobić modowany ten pojazd. Teraz przechodzimy do zmodowania tego pojazdu, jeszcze nie do tapicerki, ponieważ ten pojazd, żeby, żeby naprawdę był, był elegancki, to najpierw musi dostać moda, bo potem jak damy tapicerkę, to ten mod znowu cały nam zniknie i musimy zrobić to w tej kolejności. Pierwsze robimy mu moda, czyli wybieramy pojazd, który nadaje się, czyli czyściutki pojazd z zajebistym modem, którego chcemy później przerzucić na Bandito i tak dalej, który nam będzie służył już na wiele, wiele innych pojazdów. Więc wybieramy najlepsze auto, jakie macie, któremu będzie przekazywać moda. Czyli ja wybieram, przypuśćmy, ten kolor, właśnie fiolet, taki fajny mat, to właśnie ja wybieram ten kolor, złote kółka, czyste tablice, klakson, wszystko zmodowane. To jest sto procent modowany pojazd, szyby, wszystko, wszystko jest pierwsza klasa. I sprawa wygląda jeszcze w taki sposób, że później Wam pokażę drugi etap, jak możecie sobie zmienić te koła oczywiście, bo jest na to też sposób wybrać sobie swój własny koła, jakie chcecie, nie, nie te, które Wam przekazuje mod. To Wam też pokażę. Ale najpierw modujemy ten pojazd, czyli tego właśnie Impalera, który później nam da tapicerkę. Pierwszego modujemy, bo to jest najważniejszy punkt, musimy go zmodować. Zobaczcie, jak go ustawiłem właśnie w taki sposób, żeby była możliwość tu wjazdu pojazdem, bo jak zahaczy lub po prostu dobije, to Wam znika ten pojazd. Dlatego ważne jest, żeby go dobrze ustawić. Teraz wybieram właśnie ten pojazd, który nam da tenże mod, pierwsza klasa. To jest właśnie ten pojazd, spójrzcie, no, idealny pojazd, nadaje się do modowania jak najbardziej. No, czyli musimy nim wyjechać, wjechać z powrotem. No i teraz po prostu będziemy już przechodzić do modowania Impalera. I spójrzcie, no to tu oczywiście wszystko dobrze znacie. Jeżeli nie, no to zapraszam do ponownych filmików właśnie tam z live'ów, to były te filmiki i wczorajszy też filmik był pokazany. Także myślę, że jeżeli tego nie kumacie, no to wcześniejsze filmiki wam to wyjaśnię. No i teraz wjeżdżamy, widzicie, tym pojazdem zmodowanym. On wjeżdża elegancko, nie zaczepia za pojazd w ogóle, pojazd nam zostaje, wychodzimy po prostu, więc pojazd nam został i o to chodzi. No i teraz po prostu pakujemy się do niego i znowu wchodzimy na akcję zmodowaną, tą uszkodzoną akcję, nie zmodowaną, tylko uszkodzoną, która po prostu powoduje błąd. Też ją wrzucę pod filmikiem.
Kopiowanie w sumie też Wam wrzucę. Jakby ktoś nie wiedział, to wszystko będzie pod filmikiem w linkach. Oczywiście potwierdzamy. Respimy się z powrotem, mamy mod. I to jest, zobaczcie, nawet mu przeszła ta biała tapicerka z tamtego pojazdu, bo tamten pojazd ma białą tapicerkę. Ta biała tapicerka to akurat jest dostępna, nie trzeba jej modować, także to jest standardowa tapicerka. I teraz zapisujemy ten pojazd, czyli kupujemy cokolwiek, żeby go zapisać, bo to jest bardzo ważny element, żeby go zapisać, żeby miał tego moda. Bo teraz będziemy już przechodzić do tworzenia tapicerki. I dlatego tu jest niezbędny Magic Slot. Nie może zrobić tego Xbox, bo na Xbox chyba nie ma Magic Slot. Przynajmniej tak mi się wydaje. Więc, więc przepraszam Was, sorry chłopaki, ale to już nie jest moja wina. Więc, więc dobra, jest teraz ten pojazd cały czas jest Magic Slotem, pamiętajcie o tym. I, i teraz po prostu przechodzimy do, do tuningu, czyli normalnie już wjeżdżamy do mechanika i będziemy ulepszać ten pojazd na Beniego, ulepszenie areny wojny i będziemy wybierać teraz opcję szok. Zobaczcie, jaki ten pojazd piękny wyszedł. To jest właśnie baza nasza, która będzie dawała te wszystkie mody innym pojazdom, które, które później możemy modować dzięki temu pojazdowi. I teraz spójrzcie, dajemy na właśnie Impalera szok i będziemy potwierdzać. I w momencie, jak kupimy tą przeróbkę, dajemy P S, ustawienia internet i po prostu odznaczamy internet. Włączamy, włączamy ponownie, dajemy X, no i respimy się na fabule. Z fabuły wracamy na, na, publi-, na, na sesję dla zaproszonych lub po prostu dołączamy z powrotem do znajomych, tak jak ja to zrobiłem, ponieważ znajomy mi tam pomaga cały czas z kopiowaniem, także, także jest gitara. No i teraz już wchodzimy i spójrzcie. Wchodzimy, wchodzimy do... A, ja nie miałem pojazdu, bo on był na zewnątrz, więc po prostu wsiadłem do pojazdu, wyjechałem, wjechałem z powrotem i wraca nasz, nasz Impaler na miejsce i zobaczcie, otrzymuję, otrzymuję teraz Gold tapicerkę, Secret Gold i to jest stworzony pojazd już do przenoszenia modów. I teraz możecie tego Impalera już użyć jako, jako bazę, czyli jechać i zrobić sobie już, wstawić go do Bandito. A teraz Wam pokażę, to już jest zakończone. Oczywiście musicie go skopiować, jak nie chcecie stracić tego moda, bo on cały czas jest na, cały czas jest na Magic Slot i po prostu po wyłączeniu aplikacji Wam wszystko zniknie. A teraz Wam pokażę, jak zmienić koła w tym, tym Impalerze całym, nie? Pokażę Wam, jak zrobić, aby, jeżeli chcecie inne koła mu dać. Czyli macie fajny pojazd z kolorami, z tablicami, ale ma inne koła, więc oczywiście to też jest teraz możliwe na tym glitchu. Kiedyś nie było opcji na to, teraz jest, więc warto sobie to też obczaić, tak zrobić. Czyli przypuśćmy, że ja chcę wstawić, żeby ten pojazd miał klinsy na przykład, czyli w ogóle inną familię, inną rodzinę Benego.
I zobaczcie, co teraz. Oczywiście on nie możemy mu zmienić kół, ponieważ on, on w standardzie nie posiada Benego kół, tak? Więc nie możemy sobie te, tego zrobić. On nam służył tylko do utworzenia tapicerki i, i właśnie musi być modowany, ponieważ jeżeli by nie był modowany, utworzylibyście tapicerkę, to on by wam przerzucał na inne pojazdy tylko tapicerkę, a w momencie modowania tapicerka by została po prostu zmieniona na standardową. Dlatego robicie to tak jak ja i wtedy gwarantuję wam, że jest bomba. No, czyli teraz przechodzimy znowu do kopiowania, z tym, że teraz wrzucamy pojazd na obojętnie jaki pojazd. Pojazd musi być taki, który ma możliwość zmiany kół Benny'ego, czyli możecie użyć każdy pojazd w, w arenie, który dostaje tą opcję, no to, no to tam jest na przykład, na przykład jest Dominator, na przykład jest, to tam jeszcze dostaje te kółka od Benny'ego. Nie wiem, czy Mini nie dostaje. To jeżeli Mini dostaje, to możecie od razu zmodyfikować Mini i, i Mini wtedy możecie wstawić, nie bawić się już z tym teraz dotyczące ja, tylko po prostu zmienić mu kółka i wstawić do Bandito. Ale nie jestem pewien, co to Mini, ale chyba tak. No i jakieś pojazdy. No, nawet możecie użyć Elegy, Elegy Retro, możecie użyć jak najbardziej Insurgent, ponieważ Insurgent dostał opcję zmiany kół od Benny'ego, także jak najbardziej się nadaje do tego. Ja właśnie wykorzystuję Insurgenta do każdego takiej, takiej przeróbki. No, czyli robimy standardowo glitch znowu na przerzucanie moda i teraz przerzucamy po prostu całego tego, im, tego Impalera, tak? Dobrze mówię? Impaler chyba, nie? E, przerzucam całego moda z tą tapicerką, wszystko, calutkiego moda przerzucam. Kopiuję po prostu cały mod na, e, na pojazd e, Insurgent. Dlaczego? No właśnie, bo on będzie tą bazą, że można zmienić mu koła i mimo tego, że Insurgent nie ma tapicerki, nie można mu zmienić, zmodyfikować tapicerki, to i tak on dostaje tą tapicerkę. Ona tak naprawdę jest niewidoczna, ale tam jest. Jest tam zapisana, że jest go, Secret Gold tapicerka u niego. I, i, i nie ma, nie, nieważne, że jej nie widać. Ona tam jest, ponieważ my ją skopiujemy właśnie w ten sposób. Teraz przerzucamy całego moda na Insurgenta z tamtego pojazdu. I później zmieniamy sobie koła, co zobaczycie, że normalnie zapisujemy pojazd. Zobaczcie, teraz właśnie wjeżdżamy już, już, już Impalerem, wjeżdżamy i po prostu przekazujemy mu teraz tego moda. Czyli dostanie, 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 w sumie nic się u niego nie zmieni, ponieważ on już tak wygląda, ten Insurgent. Oczywiście wy możecie tutaj użyć standardowego i on po prostu dostanie całego moda z Impalera. Nie musi być modowany, nie musi być już modowany ten pojazd, który teraz, teraz będziemy tak naprawdę go robić, nie? Czyli tak jakby ten Insurgent był czyściutki, to on dostaje teraz całkowitego moda od Impalera. Wszyściutko, tak? Bo przechodzi wszystko z niego na, na, na ten pojazd. Oczywiście Elegy, no tak jak mówiłem wcześniej, wiele pojazdów możecie użyć.
Niekoniecznie Insurgenta. No i teraz, teraz już przechodzimy do akcji, powrócimy i już będziemy mieć skopiowany tego Impalera na, na całym Insurgencie i teraz już będziemy mogli mieć sto procent przygotowany pojazd, sto procent bazę pojazdu do modyfikacji, czyli możemy już wtedy wszystkie mody wrzucać z Insurgenta na inne pojazdy, a najlepiej wrzucić tego Insurgenta na Bandito. Bandito też nie otrzymuje tapicerki, nie jest widoczna, ale za każdym razem, który pojazd zmodyfikujecie poprzez Bandito, to dostaje całego moda, łącznie z tablicami, łącznie z tapicerką, z wszystkim. Jeżeli oczywiście ten pojazd może dostać tą tapicerkę, jeżeli ma taką możliwość, bo nie wszystkie mają, jest tylko część pojazdów, nie wiem, trzydzieści procent chyba może tylko dostać tapicerkę, albo i mniej. Jak widzicie, dostał jakieś oznaczenie, czyli, czyli tak po prostu dostał, bo, bo on tam miał może coś wykupione. No ja to oczywiście teraz coś zmieniamy, żeby zapisać go. Teraz aktualnie mamy skopiowane, nawet mamy skopiowany teraz całą naszą pracę z Impalera, którą zrobiliśmy z Magic Slot, czyli już nie musimy Impalera kopiować, chyba że Wam zależy na tym pojeździe, no to sobie skopiujecie go, jeżeli chcecie go zachować. No ale oczywiście jeżeli nie, no to włączcie aplikację, mod znika, ale na Insurgencie już wszystko zostaje. No i teraz zobaczcie, wchodzimy do, po prostu do pojazdu, on już jest zapisany, już ma wszystko mod, mimo że nie ma tej tapicerki, ona tam jest, mówię jeszcze raz. I teraz po prostu zmieniamy koła, jakie, jakie nam odpowiadają. Jak nie lubicie na przykład Big Dogsów, możecie zmienić rodzinę, ponieważ właśnie Insurgent ma tą możliwość. Zobaczcie, koła są pure white, czyli są zmodowane, czyli właśnie tak ma być. On dostał moda calutkiego. I teraz na przykład dajmy cleansy, proszę bardzo. Zapisujemy, kupujemy, on już jest zapisany. I teraz ten, tenże Insurgent już jest gotowy do modowania innych pojazdów sto procent oraz Bandito. To jest wszystko z mojej strony. Dzięki za uwagę. Jak widzicie, nie jest to trudne, trochę czasochłonne, ale pamiętajcie o jednej ważnej rzeczy, że u Opsiego nie ma, nie było i nigdy lipy nie będzie. Yo!